Siemanko tu Janko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, mam taką propozycję, że teraz mam już dość tego Edgara, bo naprawdę już mi się znudził trochę, tak szczerze. Na telefonie dwudziesta piąta, zaraz dwudziesta szósta ranga. Oj, czekajcie, czy aż jest, już nie jest zablokowany? Nie jest zablokowany. Czekajcie, zobaczmy. A, jest dostępny, nie jest dostępny, dobra. Czyli jeszcze nie można nim niestety, no wiecie, nawalać. Yy, niestety. Ale tej Lili to nie wiem, czy żałować, że... No patrzcie, wypróbujemy ją, zobaczymy. I dzisiaj, słuchajcie, mój cel to wbicie chociaż pokona, nie wiem, którą tam rangę, zależy, którą mam na razie. No, dziwne jest to, że ona nie wydaje żadnego dźwięku. Nie, ale ona ma naprawdę fajnego ulta. Czekajcie, czy niech mi się wyzerują obrażenia. Czy, ja dost-, czy ja, on dostaje coś? No. Dostaje, dostaje. To teraz do tych cosiów. Dobra. No to teraz tak. Słuchajcie. No więc tak. Bierzemy sobie naszego tutaj... Hmm. No właśnie. Bohatera dzisiejszego odcinka. I chciałem wam powiedzieć, że y, taki mój kolega polecił mi właśnie wbijanie Poco na gorącej strefie, a akurat dzisiaj jest y, gorąca strefa godziny otwarcia, czyli taka oto fajna mapka. Tylko jeszcze trzeba uzbierać na gadżet niestety, a czekajcie, co jest następne? O Jezu, dopiero na trzydziestym. No dobra, no to cztery poziomy trzeba zdobyć, ale myślę, że najpierw polecimy sobie y, naszym tutaj naprawdę bohaterem na gorącej strefie. <clears throat> Rozgrzejemy się. No dobra. E, halo, na mapie może być tylko jeden Poco, a nie jakiś tutaj jeszcze. Dobra, na razie to są boty. Dobra, i pierwsze co, lecimy sobie tutaj do gorącej strefy, bo ten kolega właśnie mnie nauczył grać tym Poco. Yy, no i słuchajcie, opłacało się, bo on naprawdę dobrze nim gra, bo ma na nim dwudziestą ósmą rangę. Naprawdę to jest taki bardzo, bardzo fajny, wiecie, bardzo fajny, no on naprawdę dobrze gra w Brawla, ale istnieje u nas jeszcze taki gościu, taki yy, ten, który, <clears throat> który ma trzydzieści dziewięć koła pucharków i ma wszystkich zadymiarzy. Ten karnet chyba też kupił w sumie, bo tam nie pamiętam. Dobra, pyk, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra.
Trzeba uleczyć tutaj naszą Penny. Macie leczankę. Dobra, Dynamike'a już nie ma. Ale wszyscy są na pierwszej mocy, halo chyba. No nie? Tak mi się, albo mi się tylko wydaje. A przecież my zaraz tu będziemy mieli, kurde, tą. Drużyna przejęła gorącą strefę. Dobra. Dobra, no i teraz to już, no, wywalone. I mamy to, dlatego lecimy. Okej. O, i akurat misję. O, epic. Skinkę dawaj. Nie, ale fajna emotka do Dynamike'a, płacząca. Ja ogólnie na telefonie już jestem gdzieś tutaj. Teraz zamierzam <laughs> przynajmniej tutaj dojść. Na Edgarze na telefonie już widzowie mam, no dokładnie, Golda One. Fajnie by było go wbić dzisiaj chociaż na dwunastą albo piętnastą. Właśnie na tej gorącej strefie. <clears throat> Przepraszam jak kaszlę, bo mam trochę chrypkę. No ale dobra, lecimy sobie tutaj z kolejną bitwą. No i to są również boty. Ale żebyście wiedzieli, co się na tych wyższych rangach zaczyna, jak na Edgarze. Mi się teraz tak nim ciężko gra. Już coraz ciężej jest. Dobra, leczanka. Przepraszam was, że tutaj udaję czasami takiego bota, że nie chce mi się celować, ale to tylko w sytuacjach na blisko, wiecie, no nie? Że się, gdzie się popełnia właśnie ten błąd, tak jakby że się udaje bota. <clears throat> No wiecie, to, to tak na blisko y, się robi. Dobra, uleczyłem Dynamike'a. Rozwalam teraz go tutaj. Okej, sorry, przepraszam, ale to Dynamike rozwalił. Dobra, pyk. No, kurde. Dobra. Ten, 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 ten. Macie. Szkur... Dobra, ale Dynamike ulecz... uleczony. Dobra, pyk. Dobra, teraz ten gaz. Podjeżdżamy go. Ojoj, ojoj, dobra. Napiszcie, na, dajcie znać w komentarzu, czy nawet dobrze już gram Poco. No, nie, e, on mi Primo Panda spuścił. Dobra, i on dada. No. Dobra, my na razie cierpimy tutaj, jak sami widzicie. Już się trochę pogorszyła sytuacja teraz. Nie, Brock, nie. Właśnie o to tu chodzi, ten Brock ma swoje minusy, że jak go przywalisz, no to naprawdę jest trochę ciężko. Dobra, on zabił na razie tego typa. Teraz ja podjeżdżam tutaj ich od boku, dobra. Macie tarczę. No i, ale jest i tak dobrze. <clears throat> Dobra. Punkt do gry i mamy sporo X P. Plus jedenaście. I jest już Poco na ósmej. You make me un poco loco, un to loco. Mm, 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 mm. A na, na telefonie jestem już tutaj. Dun, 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 Dobra, no to jazda z kolejnym tutaj meczykiem i to już chyba... No, wiedziałem, to już nie są boty. Dobra. <clears throat> Ale mam nadzieję, że i tak się uda nam to wygrać. Mamy dość dobry skład, więc myślę, że jak się postaramy, to powinno wyjść. Masz, Jackie, leczankę. Okej, pomału. Pyk, pyk. <clears throat> Dobra, fęk, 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 fęk. Dobra, ostrożnie, ostrożnie. Masz leczankę. Okej. Ważne jest to, że właśnie, żeby wszystkich leczyć, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Dobra, dobijamy ich. Już są dead. Chodź tu, Fęk. Już kurde, trzeba go podjechać. Dobra. Pyk. Dobra, ostrożnie. Dobra. I ja jeszcze sobie chcę kupić bardzo ten Star Power nad... O nie, o nie. A! Rosa, Rosa. Dobra, lecimy. Kurde, czego ten Feng zabił już kogoś. Ale dobra, tą Rosę trzeba podjechać. Dobra, leczanka, leczanka, leczanka. Ostrożnie. Jackie, ostrożnie, uważaj tam na tą Rosę. Ta Rosa ma swoje minusy, że ona... Dobra, Mortisek ją porobił. Już idziemy do ciebie, Mortis. Już siema, siema, siema. Dobra, ostrożnie, ten Poco, ten Poco. Masz tu, Mortis, leczankę ode mnie. Prezencik. Dobra, mamy. No i winner. No. Oj, najlepsza mapa. Najlepsza akcja znaczy się. No. O! I kolejny, kolejny raz się X P posypało. Dobra, dziesięć gemów odbieramy. No i jeszcze dwa poziomy. Jak takim tempem będziemy szli, widzowie, to polecimy. Dobra. Zapraszam również na inne serie. Dobra, pomału. Oj, oj. Dobra, tu już widzę, będą wkurzający gracze. Ta Piperka będzie wkurzać strasznie. Bo ona, nie wiem, czy ona... Nie, dobra, nie, ma mnie na dwa hity, jak weźmie mnie tak dobrze na odległość. Tak naprawdę, wiecie, tak na sam koniec tego, tego. Nie, właśnie Squeak tu jest problematyczny. <gasps> Oj, oj. Dobra, trzeba sobie na jakimś... Nie! Super, super pierwsza breja, znaczy breja Squeaka. Dobra, Pipera. Nie żyje. Macie, leczanka. Dobra. Pyk, pyk. To tu też nie chodzi za bardzo o to, żeby przeciwników pokonywać i to jest najlepsze. Mm, że tu można tylko też sobie grać po prostu za, wiecie, tak dla, dla zabawy. No kurde, ten kiełek wkurza strasznie. Macie leczankę? Nie, no Squeak, ten problematyczny. No nie, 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 dobra. Ale ostrożnie, i tak wygrywam, jak oni mają cztery... Nie. Dobra, nie. Nie! Dawaj bazę. Bazę. Z.
Tyn, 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 tyn. Dobra, robimy to. Bom, bom. Ogień na tłoki. Dobra. Oj, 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 kiełek nam tu. Haha, dobra, oni sami sobie... No właśnie. Oni sami sobie zepsuli przejście. Najlepsza akcja. Tu leczę, albo jak ta Piperka skakała, też była piękna. Ta, tan. No, dawaj ktoś. Buzz, El Primo, błagam. O, El Primo dał, dobrze. No to siema Eniu. No i lecimy, widzowie. Rosa, Rosa. Oj, dobra, poczekajcie, bo troszkę się tu zaciąłem. Dobra. Wchodzimy, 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 akcja. No dobra, na razie zaczynam trochę naszym niepowodzeniem, że tak powiem. Dobra, Rosa, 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 Rosa. Dobra, ostrożnie. O nie, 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 te karty. Ten alkohol Barleya. Jak tego nie cierpię. Dobrze, Rosa. Pym, pa, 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 pam. Masz le... No kurde. Dlaczego się nigdy nie udaje to leczenie? Na przykład Rosy albo innych. No nie, dobra, poczekajcie, trzeba kogoś leczyć tam. Nie, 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 nie. Dobra, no nie. Dobra, czekajcie, bo jest naprawdę źle z nimi. Nie tak, ogar się. Dobra, no nie, jak oni przecież we trójkę tu stoją, no to będzie mamy szans przy nich. No i nawet Rosy, Rosy nie, ten nie uleczyłem. No dobra, na razie jest git, teraz my zyskujemy. Masz Rosa leczankę. Bot trzy, bot trzy, trzeba bota trzy za... Nie, Griff, Griff, nie, błagam, nie. Dobra, ostrożnie, nie. Dobra, pięknie. Pamcia, nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, El Primo. Nie. Zginął El Primo. Dobra, ja się leczę, ja się leczę, ale tego bota muszę załatwić. No nie, widzowie, my zaraz przegramy, bez jaj. Na boty. No weźcie, no ludzie, ogar się tam. No nie, no. Jakie nieogary. No to jest porażka z tymi ludźmi. Legendę chciałbym dzisiaj, ludzie. Dobra, wiecie co, może na nokaucie, jaka jest mapa? Płonący Feniks. No to może jednak na... Nie wiem. Nokaut pięć na pięć, a jaki, jaka jest mapa? Mm, no dobra, niech będzie, lecimy. Na nokaucie.
Dobra. Pomału się uda! Widzowie! Uda się! Dzisiaj musi się udać. Dobra. U, tych diamenta ma wbitego jaki pros. No to ma gościu ten, y, o, o którym wam mówiłem, co ma wszystkie postacie, to on ma legendę wbitą. Dobra, ostrożnie, leczymy, leczymy, leczymy. Ostrożnie, powoli, na spokojnie wygramy. Dobra, nie, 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 nie. No nie, wiedziałem, że tak się stanie. Nienawidzę knockouta. Knockout jest naprawdę głupią mapą. A szczególnie tą, co ktoś stworzył tutaj, to naprawdę jest porażka. Przecież ten Barley... Czemu ta pamka go nie podjeżdża? A, ona się na Barleya uwzięła. Dobra, ale Rosa już tu ginie. Mm, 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 mm. Dobra, Deda Barley. Dobrze. Dwóch na dwóch. Ostrożnie. Bam, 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 bam. Dobra. Przecież on nie ma szans na tych wszystkich ziomków tu. E, ej, dobry! Ale Sigma tym tikiem gra. On widać, że dużo gra tikiem. I lubi tika. Jeszcze jest taka totalna Sigma. Dawaj, chłopie, dawaj, dawaj tą, ta główka grą. Dobrze, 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 dobrze. Dobra. Dawaj tą pamkę. Deda. Poddaję się. Dobrze! Ale Sigma tym tikiem. Tu ktoś poszedł, tu ktoś poszedł, dobra, Rosa. Macie leczankę. Dobra, bot się zaciął. Pyk. Ostrożnie. Nie, nie dosięgniesz mnie. Nie dosięgniesz mnie. Kurde, Byron. Nie, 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 błagam nie. Dobra, ostrożnie. Nie! Leczanka. Tan, tan, ta, tan, ta, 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 tan, tan. Dobra, zrobiłem Rosę. Tan, ta, tan, ta, tan, tan, ta, tan, ta, tan. Masz leczankę. Dobra, widzę, że tutaj ten Poco naprawdę sporo musi działać, żeby uleczyć kogoś. No nie, ten tik przecież... Może ma... Dobra! Jak z tą pamką wygra, to on jest naprawdę Sigma. Dobra, chłop chyba jest naprawdę Sigma.
Dobra, dawaj, dawaj tik, dawaj tik. Dawaj! Dawaj jej te bomby posyłaj, kurczę. Niech ma! Niech zobaczy, jaki pros jesteś. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj tik, pięknie. Głowa, dobra. O, dobra, dawaj. Jest! Ale Sigma ten, ten tik jest naprawdę. To ten tik. On tak nawala. A mi się sypie X P. No i mamy Stardropa. Legendarny, jej! Dobra, i kupujemy gadżet do Poco.
Still friends.
Jest. Pięknie, dobra. Wiecie co?
Let's go, come on, zip zip!
No dobra. Nie, Nita! No dobra, niech będzie już. Dobra, pomału, pomału, pomału. Tam jest kar, spokojnie, to... <clears throat> Taki bocik mi nic nie zrobi. Nie wiem, skąd ja mam w ogóle G T Max, chyba za dwadzieścia dziewięć gemów kupiłem. Tam. Pyk. Pyk. Na pierwszej mocy jest Brock. Ostrożnie. Dobra. Pyk. Jeszcze jeden hit. No, chodź tu. O, ty sz-, masz. Dobra, Frank. Kurde, tank. To może być ciężko. Dlatego ja sobie od razu, jak on tu przyjdzie... Gadżet. Dobra. Ulta się zmarnował. A teraz ja go podjeżdżam tak. Nie, nie. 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 Gadżet. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Ojoj. Gadżet. Ma ulta. Nie, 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 nie. On użyje, on użyje. Nie. Już kurde, on nie ma na hit. Wiedziałem. Nienawidzę tych, tego Franka. On jest taki wkurzający. No dobra, z Max już, po, Max, Maxem, Max już powinienem wygrać.
Why is everyone so slow? Who did that?
Nie złapiesz mnie. <laughs> Ojoj. Jednak nie złapał. Nie, nie, błagam, nie, nie. Na blisko go trzeba podjechać. Czekajcie, to patrzcie.
Nie, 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 no jak? Dobra. No nie wierzę. Jak ja nienawidzę tych tanków. Dobra. Dawaj misiek! Zrób mu oro. Wykrzyw mu tą jego piękną buźkę. No, co to jest? Przecież to jest dosłownie chamstwo. Z takim czymś.
Let's get this party started!
No dobra, nie gram w tych wolnych pojedynkach. Może na zadymie. Dobra, niech będzie. Już bardzo się boję grać zadymę na komputerze. Na telefonie jest łatwiej. Piperka jest na pierwszej mocy. Dobra. Dobra, leczanka od razu. Dobra, nie, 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 nie. Dobra, mam piłkę. Ostrożnie, czekajcie, bo kursor muszę znaleźć. Dobra.
Let's get this party started! Like whatever.
Dobra. O, wygra pięć bitw zadyma.
Let's get this party started!
Dobra, robimy sobie jeszcze tutaj... No dobra, może nie dobijajmy, więc kto chce niech stawi łapeczkę, a kto chce niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!